Witam serdecznie. Oto zbiornik ciśnieniowy, w którym trzymam piłki tenisowe. Jest to zbiornik od hydroforu pojemności 24 litry. Zbiornik przeponowy. Trzymam w tym zbiorniku około 60 kilku piłek już przez 2 miesiące i teraz otwieram je i będę nimi trenował. Co do zasadności tego sposobu odzyskiwania ciśnienia w piłkach, wcześniejsze moje filmy pokazywały tutaj tą możliwość, pokazywałem i testowałem, jak zachowują się piłki stare, zużyte po odzyskaniu ciśnienia. Zapraszam zatem do moich wcześniejszych filmów, na pewno tam znajdziecie różne moje eksperymenty na ten temat. No dobrze, odkręcam. Znaczy wyjaśnię, że ten zbiornik jest idealny do tego celu, ponieważ on ma już tutaj z tyłu wentyl, którym pompuje powietrze do środka. Duże wejście z przodu. Trzeba tylko zaślepić ten jednocalowy tutaj otwór jakimś korkiem. Ja tutaj nie mam zaślepiony, bo mam tutaj dużą uszczelkę taką gumową, która zasłania mi cały wylot. No dobra, odkręcam. Najpierw oczywiście spuszczam powietrze. Powietrza jest tam dość dużo. Chwilę to trwa. Ciśnienie, w jakim trzymam te piłki, to 1,5 bara. Tyle wystarczy, żeby tych piłek za bardzo nie ścisnąć. Ale tak jak mówiłem, trzymam te piłki w takim ciśnieniu przez 1,5 miesiąca do 2. I to wystarczy, żeby piłki odzyskały swoją sprężystość, swoje ciśnienie. Dobra, powietrze spuszczone. Odkręcam.
Tutaj mam taką uszczelkę pełną, która zasłania mi cały otwór. I tutaj mam oto właśnie piłki. No dobra, przekładamy piłki do kosza trenerskiego. No, świetne. Raz, dwa, trzy, cztery. 70. Dokładnie 70 piłek wchodzi do takiego zbiornika. Zobaczcie, pełen kosz piłek, który do celów trenerskich jak najbardziej się nadaje. Piłki są twarde, będą się dobrze, dobrze odbijać. Także naprawdę trenerom polecam ten sposób, żeby nieco piłek zaoszczędzić. Zaoszczędzimy w ten sposób też i trochę środowisko, nie zużywając tych piłek aż tak dużo. Także naprawdę, naprawdę polecam. Dziękuję bardzo i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jeszcze dużo ciekawostek tutaj się znajdzie. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.